Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jak sama nazwa wskazuje, znaleźć tutaj można całkiem sporą kolekcję gazetek promocyjnych ulubionych sklepów Polaków. Za tym idzie oczywiście fakt, że dzięki subskrybowaniu kanału Gazetki i Promocje z niezwykłą łatwością można być zawsze na bieżąco z aktualnymi promocjami. Ten sposób zapoznawania się z najatrakcyjniejszymi ofertami popularnych sklepów zyskał sobie już całkiem spore grono sympatyków, bo w tego typu tematyce kanał Gazetki i Promocje bez wątpienia wiedzie prym na polskim YouTubie. Można więc powiedzieć, że skoro tyle osób ogląda nasze filmy, to zapewne jest to dobry sposób. Zachęcam więc także innych do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje, a jeżeli mogę dodać od siebie jakąś prośbę, to niezmiernie wdzięczny będę za udostępnianie naszych filmów, chociażby na Facebooku, gdzie mamy także swój fanpage, na który serdecznie zapraszam. Kończąc tą niezbyt skromną, ale chyba trochę zasłużoną autopromocję, chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich Państwa oglądających filmy na tym kanale. Dziękuję też za wszystkie komentarze, opinie czy uwagi, ale przede wszystkim dziękuję za sympatię, z którą na co dzień spotykam się w Państwa komentarzach. To bardzo miłe i sympatyczne i bardzo za to dziękuję. Pozostaje mi więc jeszcze tylko życzyć miłego oglądania i udanych zakupów. Na pewno wkrótce znowu się tutaj usłyszymy.